Dobry wieczór. Z pozdrowieniami dla ludzi z CB. Z pozdrowieniami z CB. Niech cię to nie zdziwi. Sorry za kolejność, ale nie wybierałem. Bernard, Dziwaczka, Janusz, Mario, ktoś tam jeszcze i wszystko będzie dobrze. CB Radio, bardzo fajna wkręta, dzięki wam za to, że mogę wpaść spalić skręta z wami, CB Radiowcami, yo, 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 Berna, Dziwaczka, Mario, Cannavaro, jeszcze, ktoś jeszcze, może z dziewcząt, ładna oka Tiger? Kasztelan? Tak, no i na końcu oczywiście Sophie. Czasami, nie, zawsze w sumie, mówi się to, co się kocha na samym końcu. <laughs> Co za freestyle, co za wkręta dla CB i niech cię to nie zdziwi. Zajebista wkręta, już po świętach, a tu tak dalej jest. S, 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 S. No okej, teraz dobra na poważnie. Skończcie z tym banowanem i skończcie z tej jaźnie. Właśnie, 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 wasze właśnie. Ściągajcie Oj, oj, nie podoba mi od pewnego czasu się to, a więc daję tutaj, kurwa, weto. Proszę bardzo, spójrzcie na siebie z dwóch stron i może obliczcie tą jedną średnią, dzięki której nie będziecie kłócić się i będziecie w końcu cool i względem siebie porządni. A więc spróbuj jak na wschodni, tutaj widzicie, teraz jadę, pozdrawiam całą CB brygadę raz jeszcze, bo to przecież dla was wieszczę, tutaj na free jadę, rzadko robię, uwierzcie mi. No, pytajcie ziomków, zawsze jak to gadam, do widzenia spadam, czasem daję radę, lecz się głupoty gadam, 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 gadam. Sorry, że tak smęcę. Kiedy będziecie chcieli, to zrobię wam więcej. <laughs> Yo, yo. Pa, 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 pa. Bernard, Dziwaczka, Mario, Kamawaro, Tiger, Ładnooka, Janusz i Agarowicz, to pozdrowienia, Alucard, Tomalski, Nismo, Dziwaczka, jeszcze raz cię powtórzę. O tak. I na samym końcu dla największej kocicy. Pozdro. Ale łach.